Hej, siemanko, z tej strony Kamil Opening, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj wam pokażę, jak uruchomić skrypt w grze pacybist dziewiętnaście fut i dzisiaj zapraszam do oglądania. Pierwsze co, to musicie zainstalować byle jaką wersję Parallel Space'a i Game Guardiana. I teraz mam już tutaj włączonego Game Guardiana. Tylko teraz czekam, żeby uruchomić naszą grę. Mamy tutaj pacybist. To będzie po, kok, y, krok po kroku, jak to zrobić. Jest bardzo łatwe do zrobienia, tylko musi mieć plik do przesłania Batcase Launcher, czy coś tam takiego, bo bez tego to ty, bo, bo bez tego to nie zrobicie. Batcase Launcher. Spróbuję do tego wszystkiego dać linki w opisie. Też na przykład jak chcecie mieć unlimitowane paczki, tyle hajsu, tyle co ja mam, to po prostu robicie to. Wybieracie to. Uruchom skrypt. Musi być Batcase Script Launcher. Teraz biegnij. Musicie tak. Get donor. Ok. I teraz wybieracie grę. W moim przypadku to będzie właśnie pacybist dziewiętnaście. No i teraz czekamy, jak się skrypt zrobi. Otwórzmy sobie paczki. Walkoutu nie ma. Fabian. W kolejnej paczce też nie ma walkoutu. I myślę, że znowu będzie Fabian. Dobra, kolejna paczka leci i tu mam informa, ale już bez walkoutu. Mandy. I teraz Road to the Final. I to jest walkout. Tylko że coś mi trochę zamula, nie wiem dlaczego. I to jest Rashford? Lingard, okej. Zaraz się skrypt zrobi, już sześćdziesiąt sześć procent. I mamy jeszcze ikonę w paczce. Co za piękny widok. Teraz czekamy. Wyjdźmy sobie. Teraz czekamy chwilkę.
Teraz wybieracie język i teraz ukonam Available Pack albo unlock ten. To, to, to wiecie. To to un-, unlock packi. To metodą pierwszą. I patrzcie tutaj. Jak będzie, to wam to pokażę, ale na razie zrobię cięcie. Dobra, teraz nam się zrobiło. Był taki komunikat i trzeba było nacisnąć OK. I teraz patrzcie na tą magię. Wszystkie paczki Unlimited za darmo. A te stare paczki to były Holiday Pack. Wszystko tutaj mamy. Otwórzmy sobie jedną. I dodaje nam pieniądze do konta. Mamy sobie trafimy jego koszta. Może jeszcze teraz spróbuję zrobić live. Więc do zobaczenia. Cześć.